Dlaczego nie aktualizujesz zakładki kariera na firmowej stronie?
Let's go!
Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Akcja Rekrutacja na kanale Rekruter z Brodą. Dzisiaj chciałem z Tobą pomówić o jednej bardzo ważnej rzeczy, jaką jest zakładka kariera na stronie firmowej. A mianowicie o tym, dlaczego nie zawsze ją aktualizujesz. Już kilka opinii pojawiło się, jak rozmawiałem z programistami i pytałem ich odnośnie tematów dotyczących kolejnych odcinków, co by chcieli jeszcze wiedzieć i co ich czasem irytuje u przyszłych pracodawców. Jednym z takich elementów była akurat nieaktualna zakładka kariera na firmowej stronie. W wielu przypadkach, jeśli ktoś wchodzi po prostu na naszą firmową stronę, chciałby zobaczyć oferty pracy, które na ten moment są aktualne. Zdarza się, szczególnie w przypadku, gdy mamy bardzo dużo rekrutacji, gdy mamy rekrutacje międzynarodowe, gdy strona jest międzynarodowa i nie tylko to jest sortowanie po danej lokalizacji, że możemy o pewnych ogłoszeniach zapomnieć i mogą one być nadal aktywne na naszej stronie, a nie zawsze aktualne, jeśli chodzi o rekrutację. No i co się dzieje w takim przypadku? Wyobraźmy sobie, jaką opinię może mieć o firmie osoba, jeśli wisi jakaś nieaktualna oferta, on się zgłasza i nie otrzymuje żadnego feedbacku, a powiedzmy jest na całkiem niezłym poziomie. Oczywiście firma może się do niego odezwać, bo na przykład, jeśli ktoś jest dobry, to może uda się na niego stworzyć miejsce. No ale nie zawsze tak jest, nie zawsze jest ten etat dla takiej osoby gotowy, więc taka osoba po prostu ma mylne przeświadczenie o tym, że na to stanowisko na przykład się nie nadaje, a wcale nie chodziło o to. Chodziło o to, że po prostu ogłoszenie nie było aktualne. A wiadomo, jeśli mamy tych ofert bardzo dużo i otrzymujemy bardzo dużo tych informacji mamy bardzo duży spływ tych aplikacji od kandydatów, to może się zdarzyć, że po prostu na taką wiadomość po prostu nie odpowiemy. No a to w dłuższej perspektywie sprawia, że osoba, która mogłaby się nadawać do naszej firmy, niestety już w przyszłości aplikować. Taki mały szczegół, a jakże ważny, dlatego pamiętajmy o tym, żeby zakładkę kariery aktualizować na bieżąco, a jeszcze w kolejnych odcinkach powiem też o tym, w jaki sposób możemy poeksperymentować troszeczkę z treścią ogłoszenia, żeby ono było jeszcze bardziej atrakcyjne dla kandydata. Ale dzisiaj tylko o tym. Pamiętajcie, żeby zaktualizować swoje zakładki kariery. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.